Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over.
Siemano, dzisiaj kolejny filmik, dzisiaj przedstawienie takiego jakby D M G testu, porównanie trzech broni. Czyli podstawowa broń to są smocze noże plus sześć bez żadnego K D, czyste takie wiecie, porównawcze po prostu, żeby było D M G. Zasady będą proste, D M G będzie pokazywane, e, smoczych noży, hakramów plus cztery, dwie sztuki mam plus cztery z K D Woja, jedne są czternaście um, drugie są osiemnaście um i zobaczymy, czy to czy te cztery um coś tam daje, ale to wszystko ocenicie sami i myślę, że na końcu podsumowanie jakieś tam strzelę i będzie ok. Ok, no to co, zaczynamy. Najpierw smocze noże. Smocze noże widzicie, jak mają D M G, skilli są nie za duże, no ale są skille jeszcze nawet dwa, nie G jeden. Ok, no to zaczynamy. Smocze noże plus sześć. Zaczynamy oczywiście od plucia. D M G nie jest jakieś takie powalające, ja wiem, bo to jest, no, od co można patrzeć na to, że jest dosyć całkiem, całkiem. Wyszło od dwóch tysięcy siedemdziesięciu do dwóch tysięcy stu osiemdziesięciu sześciu. Szybki wyszedł od trzech tysięcy stu trzydziestu dziewięciu do trzech tysięcy dwieście sześciu. Zasadzka od trzech tysięcy czterystu czternastu do czterech tysięcy pięćset sześćdziesięciu jeden, więc jest całkiem, całkiem. Myślę, że jest ok. Wirek dwa i pół pięćset siedem, pięćset pięćdziesiąt siedem do dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt pięć razy dwa wyszło taki, taki sam wynik, więc jest ok. No dobra, to lecimy hakramy czternaście um. Najmniejszy D M G, jakie wyniosło ze wszystkich skilli, to wyszło trzy tysiące siedemdziesiąt dziewięć, a największe wyszło, e, pięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt sześć plus krycie siedem tysięcy sześćset trzy. No tak, ja was liczbami teraz zanudzam, ale już tak nie będę. Jeszcze raz przypomnę, jak będą hakramy osiemnaście um. Ale myślę, że te wszystkie wyniki są tak naprawdę miarodajne, bo pokazują, że, e, jest jakaś różnica pomiędzy smokami a hakramami i to mnie bardzo cieszy, bo wiecie, smoczki, no dobra, można teraz łatwo zrobić, ale co, to, to tam się będziemy w smoki bawić. Lepiej w hakramy jakieś wielkie um. Okej, um osiemnaście, tutaj jest najmniejszy wynik trzy tysiące osiemdziesiąt cztery, nie, siedemdziesiąt dziewięć. No nie, nie, przepraszam, źle czytam. Najmniejszy wynik to jest trzy tysiące sto siedemdziesiąt pięć z trującej chmurki, a największe to jest pięć tysięcy dziewięćset czterdzieści osiem, więc jest jakaś różnica, porównując do tego, że, e, smoczymi biłem cztery tysiące czterysta dziewięćdziesiąt trzy, chociaż tam było bez K D. Coś to K D mi się jakoś wydaje, że jakoś mało działa, albo po prostu te smoczki jeszcze mają za mały plus. Oczywiście ja będę ulepszał i jak ulepszę na plus dziewięć, zrobię z tej ninja rekordy i pewnie jakieś P V P, żebyście mieli co do oglądania. No jak widzicie, e, film zmierza ku końcowi. Ja powiem tak, jeszcze na koniec wrzucę coś wam specjalnego. E, Konrado trochę się chyba po-, zostanie pobity. No, noob test. No się zalogował, no to oberwał. No sprawdźmy, jak to wszystko bije, wiecie. No, to oczywiście ktoś, ktoś zawsze musi się pod-, podbiec i zacząć bić, bo oczywiście inaczej nie można być. A powiem wam, że tutaj są tylko akurat była zbroja i nożyki. A czemu tak z boku? No po prostu, żeby T M G nie uciekło gdzieś tam za te, za E Q. No cztery i pół K w Konrada, no to całkiem, całkiem w pytkę. Ja myślę, że Ninja dosyć ładnie sobie poradzi z w P V P, jak już będą te skille na G jeden plus, ale myślę, że wbije je szybciutko na P. Tylko po prostu będzie czekać trzeba na to, żeby ranga się sama regenerowała w grocie. No ja myślę, że <clears throat> większość tutaj... A widzicie, teraz <clears throat> coś mi w gardle zaschło. Teraz widzicie osiemnaście um i trochę są większe hity z noży, co dziwne. Albo chociaż nie, bo wiecie, może nie pamiętam jakie mają średnie, więc to więcej z szycia to jest już coś. Hmm, mogłem go przedstawić, to byś się zorientował, że się nie awczy w M jeden. Tylko się expi. Ha. No tak, tak, wiem. Expi się expi, a cieniutko się z expem idzie. No ale oczywiście ktoś się zawsze musi wbić. No nic. To by było na tyle. Ja zapraszam na kolejne odcinki. Piszcie może jakieś macie fajne pomysły na filmy, bo tak patrzę to trochę mi ciężko nagrywać cokolwiek z tego Metina, bo nie wiem już co wrzucać, więc każdy pomysł dobry. Okej, do zobaczenia i trzymajcie się ciepło. Pa, pa!